34. piesza pielgrzymka na Jasną Górę zbliża się wielkimi krokami. Czy warto pielgrzymować? Warto ponieść taki trud, żeby dotrzeć chociażby w sierpniową pogodę na Jasną Górę?
Warto, ja mogę to powiedzieć z własnego doświadczenia, bo kilkakrotnie byłam na Jasnej Górze. Pierwszy raz, gdy moja najstarsza córka miała 9 lat, po pierwszej Komunii Świętej, ale najmilej wspominam tą pielgrzymkę, kiedy byłam z piątką dzieci, a to piąte jeszcze nie było, <laughs> że tak powiem, nie było go widać, ale było. Taki trud pielgrzymowania. I później jeszcze kilkakrotnie byliśmy z dziećmi. Ostatnio jakoś tak dzieci już są dorosłe, więc nie byłam, ale naprawdę warto.
Na pewno warto, na pewno warto.
Bez względu na wszystko?
No, bez względu na wszystko to nie, bo ja na przykład nie pójdę, bo mam kłopot <laughs> z nogami.
Ale myślimy o pogodzie, o trudach pielgrzymowania.
Jak ktoś ma zdrowie, to nawet lekkie tam jakieś ułomności nieraz to można przezwyciężyć, bo efekty są na pewno i duchowe, i nawet fizyczne.
Bardzo przekonana, że warto i trzeba pielgrzymować, bo przede wszystkim umacnia się swoją wiarę, realizuje się jakieś prośby i przede wszystkim wyrabia się charakter w czasie pielgrzymki też, poznaje się bardzo dużo wspaniałych ludzi.
Dopytam jeszcze, ksiądz Stanisław Orzechowski obchodzi swoje 50-lecie kapłaństwa w tym roku. To niezwykła postać dla wrocławskich pielgrzymek.
I właśnie no, jesteśmy wdzięczni Panu Bogu, że no, darował nam takiego wielkiego kapłana.
Także ja uczestniczę w takiej, uczestniczyłem, no dzisiaj mam 72 lata, to
Gratulujemy, czyli polecamy pielgrzymowanie.
jak najbardziej jestem za, no i jestem wierzący katolikiem, tak z krwi i kości.
Ale naprawdę to, co człowiek może przeżyć w czasie tych rekolekcji w drodze, no tego się nie da może ująć słowami, to po prostu trzeba być. I nie trzeba patrzeć, czy się nie ma siły, czy słabego zdrowia, bo Matka Boża wspomaga. Pamiętam, ksiądz Stanisław mówił, Orzechowski, że tylko Szwedzi nie doszli, pamiętam, do Częstochowy, bo mówi tylko Szwedzi, dlatego żeby szli bez spowiedzi.
Dobre, dobre.
Właśnie takie było powiedzenie jego. No a jak my właśnie pojednamy się z Panem Bogiem, czy to na trasie, czy wcześniej, to na pewno dojdziemy i zobaczymy, że tych sił duchowych na pewno nam przybędzie dużo.
Dla tych, którzy pozostają w domach, Radio Rodzina prowadzi transmisję z pielgrzymki, prowadzi relacje. Czy to dobra forma informacji o wydarzeniach?
Bardzo dobra, dobra, dobra. Ja słucham czasami też właśnie.
Także na bieżąco jestem niekiedy właśnie, jak to mówią, podsłuchuję, tak, co tam się dzieje.
No bo to są informacje, które na bieżąco można usłyszeć i można się w jakiś sposób zorientować, pokierować, czy iść, czy jak, w jaki sposób. No na pewno tak.
Ale zawsze słucham relacji z pielgrzymek wrocławskich. Jestem zawsze zbudowana i tak trochę pielgrzymuję duchowo z nimi.
Dam ci w sercu miejsce, tam wprowadź się. Z tobą w sercu, Panie, chcę skończyć bieg.